Witaj, baby. Podobno wisisz kasę Matteo, dawaj ją i nie będzie problemu.
Nie mam pieniędzy.
Zaczęła mi się zwierzać i paplać coś o swoim ukochanym, który zatonął gdzieś na morzu. Miałem już tego dość. Koniec tej gadki, dawaj kasę albo ci ryj skapiszonuję.
Oddam ci się, jeśli za mnie zapłacisz.
Kusząca propozycja, ale jestem jeszcze winny kasę Abuinowi. Nie ze mną te numery.
Bierz i wynoś się z mojej chaty.
Matteo był zadowolony i zgodził się mnie poprzeć. Teraz został mi tylko Harad i Konstantino. Witaj, Haradzie, chcę być czeladnikiem u jednego z mistrzów.
Rozumiem, ale najpierw musisz mi udowodnić, że nie uciekniesz przy pierwszej okazji, kiedy orkowie zaatakują miasto.
To będzie trudne, pomyślałem.
Zdobądź dla mnie orkowy topór.
On umilkł, ja przestałem mlaskać, bo właśnie jadłem łódko ścierwojada, patrzyliśmy sobie prosto w oczy i wyryłem go. Ha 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 ha. Ha ha ha. Co on sobie myśli, mam trzeci level i jestem w pierwszym rozdziale, a on daje mi takie zadanie, chyba go powaliło. Zatem udałem się do Konstantina. Strzała ziom. Koleś mnie chyba nie usłyszał, więc powtórzyłem. Wciąż nic, dlatego przywaliłem mu lagą w dupę z całej siły.
Zuris, to ty, czekałem na ciebie. Mam dla ciebie niebieską tabletkę, która sprawi, że będziemy.
Wypowiadając te słowa odwrócił się i zauważył, że to nie Zuris, tylko ja i przerwał dość interesującą wypowiedź.
Co ty u licha tu robisz? Co słyszałeś? Czego chcesz?
Nic nie słyszałem, odpowiedziałem śmiejąc się pod nosem. Chcę być czeladnikiem u jednego z mistrzów.
Z wisami to. Możesz być czeladnikiem u kogo tylko chcesz.
A co byłoby, jakbym chciał być twoim pupilkiem?
Jestem już zajęty.
Chodzi mi o bycie czeladnikiem.
A, rozumiem. Rozumiem.
Głupio szczerzył do mnie zęby i podał mi listę, na której były zawarte wszystkie zioła, które musiałem zebrać. Udałem się za południową bramę w krzaki, bynajmniej nie po to, o czym myślisz, młody człowieku, po roślinki. Zacząłem zbierać, woreczek stał się już prawie pełny. Nagle usłyszałem jakieś dziwne chrumkanie, szybko schowałem woreczek z ziołami i wyciągnąłem miecz. Mój zmysł słuchu stał się w tej chwili niezwykle czuły i w mgnieniu oka zlokalizowałem niezidentyfikowany obiekt chrumkający. Ten dziwny dźwięk pochodził z krzaków, wziąłem rozpęd taki, jaki się robi w kreskówkach. Jakiś czas przebierałem nogami w miejscu, ale opłaciło się. Wystartowałem jak rakieta. Wbiłem się w gęste zarośla i zblazowany zatrzymałem się przed parą kretoszczurów, które akurat miały gody. Kretoszczur przerwał chrumkanie i zszedł z samicy z rozłoszczoną miną. W tej chwili przypomniało mi się powiedzenie mojego dziadka: niezaspokojony kretoszczur to zły i niezaspokojony kretoszczur. I jego opowieść, jak dorwał go właśnie taki zwierz. Później przez miesiąc dziadzia nie mógł usiąść na swoim fotelu. Próbowałem się wytłumaczyć. Panie kretoszczurze, bardzo przepraszam, że przerwałem panu i pana szanownej małżonce tak intymną sprawę.
Chrum, chrum.
Mam nadzieję, że nie pogorszy to naszych stosunków.
Chrum.
Ufam, że zapomnimy o tym i każdy pójdzie w inną stronę. Odwróciłem się i wolnym krokiem oddaliłem się od pary kretoszczurów. Po 2 metrach z krzaków usłyszałem chrum. Brzmiało to jak okrzyk bojowy, po czym zły i niezaspokojony kretoszczur pobiegł za mną. Pędziliśmy razem, ja w prawo, on w prawo, ja w lewo, on w lewo, ja stanąłem. On dalej biegł. To był zły pomysł. Przez tą nieudaną zagrywkę taktyczną kretoszczur deptał mi już po piętach. Biegłem ile sił w nogach, aż do chwili, gdy zahaczyłem nogą o dziurę w pniu drzewa, zrobiłem parę fikołków i zaliczyłem glebę, szybko się skuliłem w kłębek i tylko czekałem na to samo, co zrobił inny niezaspokojony kretoszczur mojemu dziadkowi. Czekałem na to, co miało zmienić moją psychikę na zawsze i wieczne wizyty u psychoanalityka, czekałem na to. I tu oprzytomniałem, zacząłem się zastanawiać, dlaczego kretoszczur nie wykorzystuje takiej sytuacji, może znęca się nade mną psychicznie. Powoli odwróciłem się i zacząłem wstawać. W tej chwili usłyszałem takie samo chrumkanie jak na początku. Wyprostowałem się i zauważyłem, jak kretoszczur leży na pniu, o który się przewróciłem i robi rytmiczne ruchy swoim zadkiem. Pomyślałem, że to dobry moment, by się wycofać. W ten sposób ja byłem cały i kretoszczur syty. Niedaleko w zaroślach błysnęło mi w oko jakieś światło. Podszedłem bliżej i zauważyłem, że za krzakami jest jaskinia, a w niej upragniony topór, który chce mieć Harad. Prędko go wziąłem i udałem się za mury Khorinis, bo wrażeń na dziś mam już dość. Nie wiem dlaczego, ale po drodze nie spotkałem żadnego wilka czy ścierwojada. Zerknąłem na listę i wydedukowałem, że brakuje mi jeszcze szczawiu królewskiego, ale na samym dole było coś napisane drobnym maczkiem. Wyjąłem moje binokle, tylko proszę się nie śmiać, nic w tym śmiesznego, że ktoś nosi okulary. Pisało tam tak, aby sprawdzić, czy twój wybranek jest ciebie godzien. Daj mu tą listę i niech zbierze wszystkie afrodyzjaki podane na niej. Te słowa od razu mnie zniechęciły. Kto by pomyślał, że taki zgred może się bujać we mnie, chociaż z drugiej strony jestem przecież przystojny, fotogeniczny. O czym ja gadam? Nie ma mowy, nie zbieram już tych afrodyzjaków. Poszedłem do Konstantina i poinformowałem go, że nie znalazłem wszystkich ziół, a ten się bardzo zasmucił.
A czy znalazłeś szczaw królewski?
Niestety nie.
Tylko dzięki niemu mogę sporządzić niebieskie tabletki, które uszczęśliwią mnie i Zurisa.
W tej chwili pomyślałem o niezaspokojonym kretoszczurze. Chyba widziałem szczaw królewski niedaleko ścieżki prowadzącej do latarni.
Co? To świetnie.
Pognał w to miejsce. Skoczyłem szybko do Harada i dałem mu orkowy topór.
Jak ty to zrobiłeś? Nie sądziłem, że takie gówienko może zabić orka.
Nic prostszego, jak się ma tyle siły co ja. Wszyscy już się zgodzili. Udałem się do Bospera, by oznajmić mu o zdobyciu zezwolenia wszystkich mistrzów. Z zadowoleniem Bosper przyjął mnie na swego czeladnika i optymistycznie zachęcił mnie do pracy.
Rusz dupę w kroki i przynieś mi skóry, albo z jaj zrobię ci druty telegraficzne.
Wyszedłem z chaty i zaczepił mnie Rangar.
Słyszałem, że pokazałeś Waletaniowi, kto tu rządzi. Trzymaj ode mnie pierścień. Wziąłem go, kiedy przywaliłem Waletaniowi.
Mam do ciebie prośbę. Jeśli spotkasz kogoś, to dał mu w pysk, przekaż mu ten pierścień.
Nie ma sprawy. Obejrzałem ten pierścień i był on cały biały, zaciekawiło mnie to, bo nie znam żadnego takiego kruszczu. Poszedłem oblać przyjęcie mnie jako czeladnika do karczmy pod Kretoszczurem, nawet nie zauważyłem, że było już ciemno. Przed wejściem do karczmy stanąłem, aby podziwiać pełnię księżyca i rozgwieżdżone niebo. Minęło parę chwil i usłyszałem w ciszy rozlegające się gdzieś za murami miasta krzyki.
Chrum, chrum, jerach.
Był to znak, że Konstantino znalazł niezaspokojonego kretoszczura, na pewno jest teraz szczęśliwy. Podszedłem do barmana i zamówiłem browca dla mnie i dla Waletanio. Miałem humorek i chciałem trochę się powygłupiać. Proszę podać jeszcze jednego piwko temu panu przy stole.
Na pewno.
Tak.
Lepiej niech pan z nimi nie rozmawia, ostatnio do mnie zagadał i tak mnie zdenerwował, że wlałem mu w papę.
Przerwałem mu natychmiast, bo przypomniało mi się o pierścieniu, który dał mi Rangar. Trzymaj ten pierścień i daj go następnej osobie, która wleje Waletaniowi, rozumiesz?
Czy to jest jałmużna?
Nie, po prostu daj to następnej osobie, która obije mordę temu gościowi.
A. Chyba rozumiem.
No wreszcie. Podszedłem do Waletanio i zacząłem jakąś smętną gadkę. Po niezrozumianej paplaninie z mojej i jego strony zaczęliśmy nadawać na tych samych falach. Zacząłem go słuchać, gdy...
Wiesz, co się stało?
Nie wiem, ale mogę zgadywać.
Jest to różowe, wychodzi tylko wieczorem i ma białe wąsy.
Nie wiem.
Ja też. Ha, ha, ha.
Ha, ha, ha. Chwila ciszy.
Wiesz, co się stało?
Nie wiem, ale mogę zgadywać.
Ja też. Ha, ha, ha.
Ha, ha, ha. Chwila ciszy.
Wiesz, co się stało?
Nie wiem, ale... W tej chwili odbiło mi się i nie mogłem dokończyć zdania.
Zgubiłem mój kielich, byłem bardzo do niego przywiązany.
A czy wyglądał on tak? Wyjąłem kielich, który ukradłem mu jakiś czas temu, który potem sprzedałem i ukradłem ponownie, będąc zjarany kupcowi, któremu go sprzedałem.
O tak. Właśnie tak on wygląda. Nie znalazłeś może takiego kielicha?
Nie.
Trudno.
Przesiedzieliśmy tak parę minut w całkowitej ciszy. Nagle oświeciło mnie. Chyba mam twój kielich.
Naprawdę?
Chyba tak. Zresztą sam zobacz.
Nie jestem pewien, czy to ten.
Jak to nie? Przecież sam ci go ukradłem wczoraj.
Skoro tak mówisz.
Możesz go ode mnie odkupić.
Ile chcesz za te swoje kalesony?
Nie kalesony, tylko kielich.
Aha.
To chodzi o kielich. Tak. Rozumiem. To ile za niego?
80 złociszy.
Co? Ten kielich jest o wiele więcej wart. Ja daję za niego 100 sztuk złota.
110 albo ci go dam za darmo.
O nie, ja daję 120.
Sprzedane? Trzymaj swój kielich.
Ale ja nie chciałem kielicha. Ja chciałem te kalesony.
Skoro tak sobie życzysz, poczekaj chwilę. Udałem się chwiejnym krokiem w stronę toalet, zamknąłem się w kiblu i ściągnąłem swoje kalesony. Trzymaj kalesony, a teraz kasa.
Dobrze, oto 120 sztuk złota, tak jak było mówione.
Trudno było mi rozstać się z moimi kalesonami, ponieważ posiadałem je od momentu, gdy wleciałem do doliny dla obłąkania chorych. Miałem już taką śrubę, że ledwo co stałem i postanowiłem, że będzie to dobry moment, by udać się do wyrka. Wyszedłem z karczmy i zauważyłem Konstantina, jak wracał do swojej chatki. Był w opłakanym stanie, całe ubranie miał postrzępione, parę siniaków, jednak wyglądał zdumiewająco szczęśliwie. Gdy już dotarłem do hotelu, stanąłem, przynajmniej tak mi się wydawało. Przed łóżkiem rzuciłem się na nie. Niestety trafiłem na podłogę obok łóżka. Nagle poczułem, że się topię. Ostatkiem sił wydostałem się z wody, stał nade mną znowu ten Hiszpan z wąsem.
No już, wstawaj.
Ach shit, here we go again.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.